O człowieku, który przestał chodzić po schodach. To nie wydarzyło się nagle. Raczej po cichu. Najpierw była pomoc, potem skrót, potem nawyk. Winda zawsze czekała, nie pytała, nie wymagała. Wystarczyło nacisnąć przycisk, reszta działa się sama. Z czasem każdy stopień wydawał się zbędny. Każdy wysiłek przesadą. Po co się męczyć, skoro można szybciej? Problem pojawił się wtedy, gdy winda przestała być wyborem, a stała się koniecznością. Schody nie zniknęły. To on przestał z nich korzystać. Ten tekst nie mówi o stracie kontroli. Mówi o oddaniu ruchu i o tym, że droga, która nic nie kosztuje, z czasem przestaje cokolwiek dawać. Audiobook. Narracja. Hmm. Dla tych, którzy przez lata jechali w górę i zaczynają tęsknić za drogą.